Między nowiem a pełnią splatasz znowu nasze dłonie. Ja spróbuję nie zapomnieć, wysyłam do ciebie gwiazdę. Pytam, jeśli chcesz mnie znać, drogę pokaż i mi machnij ręką. Obserwuję letnie niebo i przyjaźni zmienny owal. Pytam, jeśli chcesz mnie znać, drogę pokaż i mi machnij ręką. Obserwuję letnie niebo i przyjaźni zmienny owal. Kąd człowiek sięgnie ręką, jak daleki zerwie owoc? Czy to jeden krok dla niego? Może do wieczności wstęp to, może do wieczności wstęp to. Poleć do mnie, zostań chwilkę, zbieraj cenne minerały gwiezdne. Jesteś księżyc, ja kochanek. Poleć do mnie, zostań chwilkę, zbieraj cenne minerały gwiezdne. Jestem księżyc, ty kochanek, czekam na tę z nieba gwiazdę.
Młodość, młodość unosi mnie na rękach, unosi mnie na rękach, tańczyć chcę, zdrowie moje, tańczyć chcę, tańczyć chcę, a ty kochaj mnie. Tańczyć chcę, tańczyć chcę, tańczyć chcę. Z tobą tak mógłbym umrzeć i szczęście w tańcu mam. Tak mógłbym umrzeć i nie zabieram nic tam. Tak mógłbym umrzeć i młodość w garści mam. Tak mógłbym umrzeć i nie zabieram nic, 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 nic. Nawet ciebie nie zabieram tam. Ech, nic tam, może już dojrzałem, ale się nie wyszalałem. Ech, nic tam i może już dojrzałem, ale się nie wyszalałem, ale tańczyć chcę. Młodość trwa, młodość trwa, tańczyć chcę. Młodość trwa, młodość trwa.
I młodość w garści mam. I nie zabieram nic tam. I szczęście w tańcu mam. I nie zabieram nic, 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 nawet ciebie nie zabieram tam. Kocham cię i nie pamiętam rysów twarzy, tonu głosu, półki pełne twoich książek. Dziękuję za edukację, jazdę konną i muzykę, opowieści o Helladzie. Doceniam twoje staranie, wybaczam ci w dupskolanie, szóstka dzieci to wyzwanie. Cieszę się już na spotkanie, ale zanim to nastanie, pozdrawiam od ciebie mamę. Kocham cię i nie pamiętam rysów twarzy, tonu głosu, półki pełne twoich książek. Cieszę się już na spotkanie, ale zanim to nastanie, pozdrawiam od ciebie mamę.
Hej, jestem świeżym nabywcą takiego oto drugiego mikrofonu Rode, który jest po prostu moim zdaniem bardzo dobry, ponieważ używam go od roku. To nie jest reklama firmy Rode, tylko reklama tego, że takie wideosesje robię też różnym innym zespołom, nie tylko sobie. Moje doświadczenie głównie polega na tym, że bardzo dużo nagrywałem Dagnę Tańską oraz wielu moich przyjaciół. Wiem, jak te mikrofony rozstawić. W tej chwili to, czego słuchaliście, to zajęło mi jakieś 20 minut, żeby to rozstawić. Normalnie staram się oczywiście bardziej. To jest tło, na którym zwykle robię lekcje akordeonu online. Najchętniej wychodzę na dwór i też jest możliwość, żeby z tymi mikrofonami wyjść. Oczywiście można nimi nagrać fortepian albo akordeon z głosem, ale można też nagrać cały zespół, ponieważ mają one zmienną charakterystykę, co można zobaczyć tutaj na przednim panelu. Wygląda to w ten sposób. Dzięki temu jestem w stanie dosyć dużo ustawień zrobić i troszeczkę polega to na tym, żeby nagrać takie brzmienie, jakie na żywo ma ta muzyka, a nie takie spreparowane. Stąd właśnie nagrywanie dwoma mikrofonami. Ja sam w ten sposób nagrywam moje kapele najchętniej. Czyli jakby ten etap miksu dzieje się dokładnie teraz, kiedy nagrywam, kiedy te mikrofony przestawiam. Do tego mam bardzo dobrą naturę. Ludzie otwierają się przed mikrofonem przy mnie. I jeżeli chcesz spróbować się nagrać, nawet jeżeli nie jesteś profesjonalistą, bo zwłaszcza nie dla profesjonalistów, zwłaszcza do półamatorów jest to skierowane, czyli ludzi, którzy chcieliby sprawdzić się z takim mikrofonem, ale na przykład nie chcą wydawać tysiaka na kartę dźwiękową, tysiaka na mikrofon minimum, plus jeszcze podpiąć to do komputera i to miksować, uczyć się tego wszystkiego. Ja wiem, że jest pandemia i muzycy nauczyli się, że jest gain i input i to jest super, ale ja coś takiego robię już setki razy tak naprawdę i można się skupić na tej warstwie twórczej, więc zapraszam do kontaktu ze mną i Marianna do tego może taki szocik jedną ręką zrobić. Czasami możemy też zrobić szocik na dwa albo trzy ujęcia, ale lubimy minimalizm, po prostu lubimy sztukę i sztuka nie lubi kombinowania. Dziękuję bardzo patronom za to, że mnie wspierają i mogę sobie takie rzeczy kupować. Dzięki bardzo i do zobaczenia na drodze i w polu.